Widzicie, to są te pieniądze. Przepraszam, nie, nie pokazałam wam tej coli w środku z tymi pieniążkami. Ale chciałam pokazać rodzic-, ro-, rodzicom. A co wam pokażę? To jest smutno trochę. Bo to się nie zrobiło takiej czyste. Widzicie? To jest, to jest, to jest niestety, niestety brudne, ale te pieniądze są bardzo, bardzo czyste. To są te niemieckie pieniądze. No. Chciałam pokazać rodzicom, ale niestety oni wie-, wiedzą, że akurat wszystko y, ten czyści. O. No, tylko nie, tu nie tak wszystko, wszystko. Mama chciała myć czajnik, który był brudny kolą. Yy, poszła potem w nocy spać, obudziła się dzień i było dalej brudne. Wszystko tak nie, nie, nie czyści, no. Zrób, zróbcie to sobie w domu, pokażcie ro-, rodzicom. No. Postawiam łapki w górę. Pa.